Widzowie, z tej strony Wojtuszek 2.0. Oto jest paczuszka z BP. Super Zings z BP. No, wszystkie na odcinkach inne były z żabki. Serio. Ta jest z BP. I powiem wam, że jak w tej paczuszce będzie Kazum Blast, to nagram odcinek, jak otwieram wielką wieżę treningową. A jak nie, to się zastanowię. Więc no i nie ma. Nie ma niestety. Dobra, pokażę. Potem i ta gazetka. Możecie sobie obejrzeć, kto z kim walczy. Jak sobie obejrzeliście to, tak? Trafiłem babeczkę. No babeczka. No. Zostawcie łapę w górę i subskrybujcie ten kanał. Pa!